Witajcie na pokładzie ryckiego balonu. Dzisiaj zabieramy Was w podróż po Lubelszczyźnie, krainie o niezwykłej historii i bogatej tradycji. Czy wiecie, że na terenach Lubelszczyzny od wieków kultywowana jest tradycja serowarstwa? Tak, słyszycie dobrze. To miejsce, gdzie sztuka wytwarzania wyśmienitych serów przekazywana jest z pokolenia na pokolenie. W Spółdzielni Mleczarskiej Ryki rolnicy i serowarzy starają się zachować znane im od wieków receptury, używając lokalnych składników. Przygotujcie się na prawdziwą symfonię smaków, gdy odwiedzicie Ryki. Tutaj tradycja serowarstwa wciąż żyje i jest pielęgnowana z najwyższą troską. Lecimy dalej, moi drodzy, aby odkryć więcej skarbów Lubelszczyzny.